Pani Marszałek, Wysoka Izbo, w imieniu klubu Koalicji Obywatelskiej składam wniosek o przerwę, zwołanie Konwentu Seniorów celem wprowadzenia jako pierwszego punktu porządku obrad podjęcia przez Sejm Rzeczpospolitej uchwały wzywającej rząd do skorzystania z przewidzianych prawem Unii Europejskiej mechanizmów solidarnościowych i zapewnienia ochrony interesów Rzeczpospolitej Polskiej. Pani Marszałek, to nie czas, żeby w KPRM-ie urządzać polityczne happeningi z nic nie mogącym załatwić premierem Rzeczpospolitej. Dzisiaj jest czas, żeby powiedzieć Polakom prawdę. Polacy ponieśli wielki wysiłek w pomocy uchodźcom z Ukrainy i ten wysiłek będzie doceniony przez kraje członkowskie Unii Europejskiej. Dzisiaj to rząd Rzeczpospolitej jest i Prawo i Sprawiedliwość. To jedyne podmioty, które kłamią na temat przymusowej relokacji. Skorzystajcie z mechanizmów. 2 miliardy euro przeznaczonych środków na pomoc dla Polski.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Z wnioskiem przeciwnym pan poseł Radosław Fogiel z wnioskiem przeciwnym.
Złóżcie wniosek, to jest projekt uchwały, który
Bardzo proszę.
Szanowna Pani Marszałek, Szanowni Państwo, składam wniosek przeciwny, ale wzywałbym przewodniczącego Budkę do tego, że jeżeli już wychodzi na tę mównicę i chce przekonywać Wysoką Izbę do zgodzenia się na proces <clears throat> przymusowej relokacji nielegalnych imigrantów, niech nie używa zasłony dymnej, niech nie mówi o mechanizmach solidarnościowych, niech nie mówi o korzystaniu z jakichś narzędzi. Nie, ta solidarność ma polegać na tym, że jeżeli się nie zgodzimy, to mamy płacić pieniądze. I dobrze o tym wiecie.
Za chwileczkę, proszę państwa, skorzystam z uprawnień regulaminowych. Nie będę miała żadnych wątpliwości.
Pokrzyczcie, pokrzyczcie, ja poczekam. To jeżeli państwo już się wykrzyczeli, doskonale wiecie, że nie ma żadnego automatyzmu, że jest to uznaniowa decyzja Komisji Europejskiej i to, o co walczycie, byłoby tak naprawdę skazaniem Polski na obowiązkowe przyjęcie nielegalnych imigrantów.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, panie pośle.
Powiedział o tym Weber, powiedział o tym inny polityk Europejskiej Partii Ludowej.
Dziękuję bardzo, panie pośle. Zgłoszony został wniosek o przerwę. Poddam ten wniosek pod głosowanie.